W takim razie teraz mamy iść po to drewno, czyli spłata długu. Czyli to było tędy, jak dobrze pamiętam. To wybierzmy się. Na początku na pewno odwiedzimy tego gagatka, który nam pomoże Markusa wyrabiać te skóry i tak dalej. To pamiętam, że to on na początku uczył tego wszystkiego.
Bastian wysłał mnie po drewno do wieży sygnałowej i obozu drwali. Masz dla mnie jakieś rady?
Powiem ci to jako osoba, która sporo łazi po okolicznych lasach.
Jak tu Todziu.
Bez porządnego wyposażenia nawet nie myśl o tej wyprawie.
No jaki porządny sprzęt? Ja z lagą biegam.
Wieża sygnałowa znajduje się tylko kawałek na południowy wschód stąd, ale będziesz musiał uważać na całe stada ścierwojadów na wzgórzu. Sprawa ma się gorzej z obozem drwali, ale jest kilka sposobów, by tam dotrzeć. Możesz minąć wieżę strażniczą, przejść przez most nad wodospadem i dotrzeć do kamiennego łuku. Tam radziłbym ci przeprawić się przez rzekę i iść wzdłuż niej aż do obozu węglarzy. Przysięgam na Adanosa, że gdy ostatnio polowałem w pobliżu kamiennego łuku, to widziałem cały stos kamieni, który ruszał się jak ożywiony. Jeśli przeprawa przez rzekę cię nie zachęca, to zawsze zostaje ci dłuższa trasa przez las. Skręcasz na wschód przed wieżą sygnałową, a później odbijasz na południe.
Okej. Czyli wiemy, jak tam mniej więcej dojść. Czy wybierzemy drogę przez wodę, czy po prostu do góry. Do wieży sygnałowej. Ale raczej pójdziemy do wieży sygnałowej.
Mam na imię Markus. Jestem myśliwym. Pilnuję, żeby bestie nie zbliżały się zbytnio do wioski i pól uprawnych.
Jesteś tutejszy jeszcze...
Jesteś tutejszy i jeszcze nie zacząłeś narzekać na uchodźców?
Kiedy tu przybyłem wiele lat temu, byłem traktowany równie źle jak wy. Wtedy dodatkowo trwała plaga polnych bestii, co nie poprawiało humoru mieszkańcom. Wszystko się zmieniło, kiedy ludzie się dowiedzieli, że jestem myśliwym.
O, czyli muszę też zostać myśliwym.
Od tej pory zaczęli traktować mnie z szacunkiem.
No to wychodzi.
Niektórzy okazali się nawet przyjaźni. Po wykonaniu zlecenia postanowiłem zostać jeszcze przez chwilę tutaj. Czas mijał, bestii nie ubywało. I tak pozostałem tu do dzisiaj.
No dobra, możemy wziąć rację do łucznictwa.
Możesz mi udzielić rad co do łucznictwa?
O ile w przypadku strzelania do zwierząt zasada jest prosta.
<laughs>
Zabij, zanim do ciebie dobiegnie.
No coś w tym jest.
W przypadku ludzi nie zawsze chcesz zabijać. Kiedy widzisz, że twój przeciwnik ledwo dycha, wyceluj w nogi i dopiero wtedy oddaj strzał. W ten sposób powalisz przeciwnika, a go nie zabijesz.
Przy odrobinie szczęścia nie trafisz w kolano i delikwent będzie nawet mógł wstać, kiedy już się ocknie.
Dobra, kliknijmy to.
Chciałbym wiedzieć więcej o strzelaniu z łuku.
Jeszcze więcej? Moje wskazówki to za mało?
Trochę tak. Przydałaby mi się również wiedza praktyczna.
Dobrze. Mogę ci pokazać, jak poprawnie trzymać łuk, jak zręcznie się nim posługiwać i jak wytworzyć własny. Ale będzie cię to trochę kosztowało. Nie mogę marnować czasu, który mógłbym poświęcić na polowanie. A co za tym idzie zarobek, sam rozumiesz. Właśnie, oprawiania zwierząt też cię mogę nauczyć. I podstaw, i bardziej wyspecjalizowanych rzeczy. Pokroju wyrywania kłów czy pozyskiwania gruczołów i skrzydeł krwiopij.
No, tego się będziemy uczyć. Bo to zawsze strasznie dużo tego sianka z tego było. Dobra, to na początku oprawianie zwierząt, skóry ssaków i skradanie. A tu, a ucz mnie?
Mnie.
Co tam jest ciekawego?
Nie ma sprawy.
Zręczność i łuki. Okej, no to na pewno wezmę. Łuczarstwo to jest do wyrobienia łuków. Więc...
Naucz mnie podstaw oprawiania zwierząt.
Tylko że 150 golda, czy ja mam?
Za mało. Musisz przynieść więcej.
Nie mam tyle golda. Dobra, zrób...
Właśnie. Daj znać, gdybyś miał nadmiar kłów lub pazurów. Chętnie odkupię je od ciebie za przystępną cenę.
Okej. Przyniosłem trofea? Czy coś mam? Nie no, jak mogę mieć, jeżeli nie umiem nawet skóry wziąć? Zróbmy save. Posprzedaję mu jakieś różne fanty i chcę, żeby mnie nauczył teraz. Tam z 40 parę golda będę potrzebował. Many nie będziemy jakoś tak korzystać na razie, więc mogę to opierdzielić. Niech mnie nauczy.
Naucz mnie podstaw oprawiania zwierząt.
Dawaj.
Najważniejsze jest umiejętne podejście do ofiary. Jeśli twój cel za szybko zda sobie sprawę z twojej obecności, może cię zaatakować albo po prostu uciec. Spróbuj zbliżać się do zwierzyny powoli, na ugiętych nogach, z wyciągniętą bronią, a kiedy będziesz już całkiem blisko, wystrzel. Samo oprawianie zwierząt w gruncie rzeczy nie jest zbyt trudne. Wymaga tylko dużo cierpliwości i precyzji. Natnij skórę zwierzęcia w okolicach brzucha. Tam jest najdelikatniejsza, a następnie zacznij ostrożnie ją zdzierać. Czasami będziesz musiał wykonać dodatkowe cięcia, ale pamiętaj, że czym ich więcej, tym gorsza jakość pozyskanej skóry.
Dobra.
Czasem nabierzesz wprawy, nie bój nic.
Okej. Czy jeszcze możesz mnie czegoś nauczyć?
Nauczysz mnie czegoś o polowaniu?
Pewnie. Czemu nie?
Co tam ciekawego? Kły, pazury, skrzydła krwiopijcy, żuwaczek. Nie wiem, kto miał żuwaczki. Polne bestie chyba. Gruczoły jadowe. Nie mam pojęcia. Na pewno kły, pazury, skrzydła.
No, na pewno będziemy się tego uczyć, to jest na pewno. Punktów nauki mamy 20, więc pewnie przeznaczymy to na coś, jeżeli będziemy mieć jakieś wolne siano. Ale teraz myślę, że pobiegniemy po prostu na... Jak to się nazywa? Na tą wieżę sygnałową. Dobra, mamy tu telekinezę. Dobra. To przyspieszmy to trochę. Ktoś tu jest? Nie wiem, czy tu ktoś jest, ale nie chcę go jakoś, nie wiem, ominąć, biegnąc na szybkości, nie? Ścierwojad. No chodź. Nie wiem, czy da się go targetować. Chyba się nie da. Dobra. No trochę mnie tam pobił, no nie powiem, że nie. Jajo ścierwojada. Tu coś jest? Co mógłbym ewentualnie podnieść? Słyszę wilka. Czy dzika? To zwykły wilk, czy to dzik? Czy młody wilk? Nie do końca widzę. Dobra, to zwykły wilk. O kurwa! I pierwsza śmierć! Dziękować! Ale mnie nakopał. Dobra, czyli będę musiał odskakiwać od niego. Nie wiem, czy zrobiłem save'a. Obym zrobił. Dobra, zrobiłem. Dobra, czyli pierwsza oficjalna śmierć jest od wilka. Muszę sobie przypomnieć, bo tylko na każdego potwora. O, w mordę, poważnie, nie zasejwowałem, jak tam pobiłem jednego. I to jest właśnie ta największa bolączka, jeżeli chodzi o Gothica. Jednego pobijemy, może nas drugi po prostu pokonać i będziemy musieli walczyć drugi raz z tym samym potworem. To jest irytujące. Jeszcze kryta mu za 35 władowałem. Dawaj, wilk, runda druga. No dobra, czyli no już mniej więcej pamiętam, jak to się klikało w niego. Ale teraz pokonaliśmy go, teraz go pokonaliśmy. No myślę, że trzeba grzyby opierdzielić, bo będzie lipa. Dobra, co my tu mamy? Coś tu jest do znalezienia. Mięso kopacza, ciemny grzyb. O, tam jest ta wieża sygnałowa, o tam. U góry. Także no. Jest i kolejny wilk. W sumie mam łuk, może bym go z łuku ponapierdzielał? No poważnie, i teraz jakby się odbugował. No żartujesz chyba. Kurwa, znowu mnie wilk pobił. No nie! Kici kici. Kurwa, zapomniałem, że nie mogę odskakiwać od niego.
Dobra, ale 1 HP! Dobra, drugi wilk pobity, 1 HP. Jako że tu jest niedaleko chata tego myśliwego, to myślę, że zastosujemy taktykę spanko, która pomoże nam po prostu zregenerować to HP. Jakby to było bardzo daleko i nie miałbym tego, że szybko mogę biegać, to pewnie bym po prostu się wyleczył, a wiem, że tu się da spać. Także zrobimy tak zwane spanko, będzie jaśniej może, bo to była chyba 13, ale to chyba za dużej różnicy nie zrobi. No i wracamy tam z powrotem. No nie będę tego tak wykorzystywał nagminnie, ale myślę, że teraz, dlaczego by nie, skoro i tak jesteśmy, powiedzmy, blisko, nie? No i wróciliśmy. Kolejny ścierwojady, chodźcie tu. Dobra, zobaczmy z tego łuku może. Młody ścierwojad. Dwie dyszki, tako? Czemu tam leśnego ścierwojada namierzyło? Dobra, ale dużo, dużo obrażenia w sumie. Ścierwojad. Nie pamiętam, jak to dokładnie działało z tym łukiem. Nie, no z tego łuku ładnie tam strzelamy. Co jak co? Może z łuku na razie sobie będziemy szaleć, bo na zwarcie jesteśmy trochę za słabi. To znaczy, no zabić zabijemy, nie? Ale strasznie dużo HP tracimy przez to. Jest tu coś do zbierania? Rdes polny i tyle? No to nie za dużo w sumie. Ale no zbierzmy wszystko. Zwłoki, złoto, tarta winogronowa. No rzeczywiście jest. 40 HP to zregeneruje. Jest tam wilk. Nie, kto to jest? Wilk czy ścierwojad? Ścierwojad. Kurde, no dobre są te ścierwojady. Chociaż to są początkowe moby, ale no... Nie ma lekko. Ma lekko. Ile mam HP? 30, 76, 30 coś sobie dawało. No dobra, no na razie będziemy po prostu łykać wszystko, co znajdziemy. No bo inaczej tego nie mam jak obejść. Dobra, kolejny, chodź tu. Gadzie ty. No w mordę, no muszę się przyzwyczaić, jak to tam, w którym momencie to klikać. Na razie no jest średnio. Leśna roślina, z tego co widzę. Pewnie, że ją podniesiemy. Mamy. O, tu grzyb widziałem. Dobra. Tu też coś było. Coś tam było. Ulica pokrzywa. Dobra, nie wiem, czy to tam czasem nie ma jakiegoś potwora. Nie wiem, nie widzę. Chciałbym to podnieść. Nie, po prostu ognista pokrzywa sobie jest. Dobra. Tyle? Nie ma nic więcej dla mnie?
Dobra, git. No to wracamy. Do góry. Mięsny grzyb, mięso kopacza. Czy tu coś jest? To jest jakiś grzyb. No to bierzemy ten grzyb. Tutaj dookoła po prostu pobiegamy. No bo może coś tu jest. A chętnie bym to przygarnął, no bo siana mamy bardzo dużo. 8 sztuk złota. No jest nas nie stać. Zębate ziele, rdest. Coś jeszcze jest? Ziele lecznicze. No pewnie, że podniosę. Patelnia. Patelnię myślę, że użyjemy, żeby wszystkie mięsa przysmażyć. Masz mięso, wszystko. Okej, czyli będziemy mieć w razie czego do leczenia. Teraz nie wiem, no chyba będziemy musieli pogadać z tym gagatkiem, który pilnuje wieżę. Son? Johan. Ta, Johan, Johan. Ta.
Przysyła mnie Bastian. Mieszkańcy wioski pilnie potrzebują drewna. W wyniku burzy...
Bla, bla, bla. Burze, sróże, a my tu dzień w dzień marzniemy jak zwykłe obdartusy z dzielnicy portowej. Idź z tym do drwali. Mają obóz na południowy wschód stąd. Dzieli nas jednak masyw górski, więc będziesz musiał nadłożyć trochę drogi.
Okej. A to drewno?
A to drewno na górze? Może odstąpisz ze 20 kawałków.
A co jak na horyzoncie pojawią się galery orków? Kto wtedy ostrzeże miasto i pozostałe wyspy? Zapomnij o tym.
Ty, Johan.
Może się jakoś dogadamy?
Czy ty mi właśnie proponujesz łapówkę, chłopcze?
No pewnie.
Na pewno jest coś, co byś chciał za trochę drewna.
Strasznie na tej górze wieje, że nie idzie wysiedzieć. Załatw mi ognika, to pogadamy.
Proszę, przyniosłem ci ognika.
No i tutaj mamy tego ognika, którego kupiliśmy wcześniej.
No, i to ja rozumiem.
No bo i tak bym to musiał pobiec i wrócić.
Już myślałem, że zamarznę tutaj na kość. Dobra, chodź za mną.
Oho. Idziemy. Czy mogę go opierdzielić? Kufer. Chyba średnio.
Wejdź do środka i weź jedną stertę. Nie więcej. Przy okazji przekaż moje pozdrowienia Bastianowi.
Dobra. Pociągnij za dźwignię. Sterta drewna. No dobra, to weźmiemy tylko jedną sztukę. Czy to jest, że 20? Czy tam nie ma nic napisane? Nie ma.
Okej, no to teraz wracamy oddać to drewno, które teraz zdobyliśmy za tego ognika, tej wieży sygnałowej. Na pewno poszukam sobie tu jeszcze jakiegoś potwora, bo mam dużo HP. Jak mamy dużo HP i tak wracamy do miasta, no to myślę, że wypadałoby się z kimś jeszcze tutaj pobić. Zobaczyć, co tam słychać. Na przykład o, tu taki ścierwojad sobie stoi, wesoły. Dobra, na razie. No dobra, no to nie szukam dalej, no nie. Dalej mam full HP. Czy tu coś jest do podniesienia? Ognista pokrzywa, roślina jakaś. Zbierzmy to. Tam coś jest? Rdes polny bez. Ognista pokrzywa gdzieś tutaj jest. To jest fajny motyw z tą telekinezą. Bardzo spoko. Tutaj nie pamiętam, jak się to... Co tu trzeba było? Chyba siekierę. O kuźwa. Dobra, te młode ścierwojady to biją bardzo mało, także myślę, że możemy się ich nie lękać absolutnie. Dopiero jak są to zwykłe ścierwojady albo wilki, to wtedy myślę, że robi się problem. Jeszcze jak zadamy te bonusowe obrażenia, tam 25, już w ogóle nie ma co gadać. Mięso kopacza. Dalej mamy 50 HP, więc no nie uśmiecha mi się wracać do miasta. Czy tu coś jest? Polna jagoda, rzeczny mirt. Co to jest? Topielce, nie, z topielcami to wiem, że one mnie położą, to pamiętam. Tam coś lata. Rdes polny. Dobra, podnieśmy ten rdes polny. Tu kto by lata? Czy da się ściągnąć jednego tego dziada, czy nie? Miejmy nadzieję, że się tutaj będzie dało właśnie jednego tutaj zlurować. Kroplica. On ma 40 HP. Ja mam 50. Chodź. Dobra, idzie. Leży. Ledwo co, ale leży. Dobra, mamy 6 HP, co oznacza, że możemy iść do miasta. No i wracamy do Bastiana. Pochwalmy się, że udało nam się wykonać jego zadanie. Chyba że na początku sprzedamy skórę. Mamy tutaj coś dla niego? Przyniosłem trofea.
Przyniosłem
Aha, nie mamy. A bo on chciał tylko pazury i to drugie. A on skór chyba nie kupuje, tak? Tak mnie coś świta, że on właśnie skór chyba nie kupował? Bo on kupował te pazury, o których wspomniał na początku. To powinienem chyba mieć jakieś skóry, albo ja jestem ślepy i tego nie widzę. Aha, rzeczywiście mam tylko dwie skóry, no to nie zaszalejemy za dużo. No dobra, no to biegnijmy.
Chociaż może tu gdzieś spanko byśmy uskutecznili, bo mamy zawrotne 6 HP. Dobra, tu włazimy do chaty. Tu łóżko masz fajne? Fajne masz łóżko, sprawdźmy. Chętnie przygarnę. Dlaczego by nie? Dobra, powinno być ok. Dobra, przespaliśmy się, także... Gdzie jest nasz Bastian? Tu jest.
Ej!
San Sebastian, witam.
Udało mi się zdobyć drewno, o które prosiłeś.
Dobra robota, chłopcze. Ten zapas pozwoli nam załatać parę dziur i wymienić przegniłe deski.
Swoją drogą Johan przesyła pozdrowienia.
Nie wiem, jak udało ci się go przekonać do oddania czegokolwiek, ale zaskoczyłeś mnie, chłopcze. Wygląda na to, że jesteśmy kwita, a przynajmniej jeśli chodzi o ciebie.
Okej, dostaliśmy 60 golda, gdzie za tego ognika, jak dobrze pamiętam, wydaliśmy 35, więc no... Coś tam podziałaliśmy.